Hejka, witam Was w nowym vlogu na moim kanale. Właśnie przyjechaliśmy z moim mężem i piesiem do Sobótki, słuchajcie, i będziemy wchodzić na Ślężę. Jurek znalazł jakiś taki w miarę spoko szlak, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale jakieś dwa lata temu byliśmy tutaj właśnie z Asią i z Mikim i z Agatą i z psiakami i było ciężko. Wchodziło się mega ciężko, więc szukamy innego szlaku, żeby nie było tak ciężko, bo moja kondycja jest praktycznie zerowa, więc trzymajcie kciuki, żeby, żeby udało mi się wejść. Jezu, ale stromo. <laughs> To jest ultra niebezpieczne, nie? Jesteśmy, moi drodzy, na base numer jeden i zaczęło się już ostro. Już jest mega, mega pod górę. Ja nie, ja nie wiem, skąd Ciri ma to siłę, naprawdę się zastanawiam, skąd ona ma siłę na takie skakanie tutaj teraz, podczas gdy ja ledwo żyję po prostu. Atak szczytowy przed nami. Wiem, że możecie mieć z tego bekę, ale dla mnie to jest jak wejście na Mount Everest, <laughs> naprawdę. Kamp numer dwa, moi drodzy. Jest ciężko, jest ciężko, ale liczymy na okno pogodowe, że będziemy mogli zaatakować szczyt Ślęży. Więc trzymajcie dalej kciuki. Jesteśmy, moi drodzy, w kolejnym kampie i słuchajcie, ja testuję sobie głazy, takie o duże. I uważam, że ten jest najwygodniejszy ze wszystkich, na których póki co siedziałam. Także polecam ten głaz dziesięć na dziesięć. I ja ogólnie wchodząc tutaj przypomniałam sobie, jakbyśmy tutaj dwa lata temu w piątkę naszą ekipą i pamiętam, jak mówiłam, wchodząc na górę, że nigdy więcej tutaj nie przyjadę, nigdy więcej. I przypomniało mi się to w połowie trasy. Także no. Ale robię to dla, dla Cirusi i dla mojego męża, bo Jurek uwielbia chodzić po górach, a Ślęża to myślę, to jest jedna góra, na którą ja wejdę i... Nie? Tam nie? Chyba się zgubiliśmy. To cofamy się? Ale lipa. Czyli muszę zejść na dół i potem znowu jeszcze bardziej wejść na górę. Moi drodzy, jesteśmy na szczycie. Tu mijamy właśnie kościół. Było ciężko. Było naprawdę mega ciężko. Ja prawie dostałam ataku paniki, bo był taki jeden moment po prostu przez piętnaście minut, że ja mam ogólnie lęk wysokości. I ja się po prostu turbo, turbo bałam. To nie chodziło, że jakiś wysiłek fizyczny, tylko po prostu o to, że ja się w cholerę bałam. O, jesteśmy.
Hejka moi drodzy, witam was w piątek, słuchajcie. Próbowałam się zmotywować dzisiaj przez pół dnia, żeby wziąć kamerę, ale jakoś kurde nie mogłam. A jesteśmy z Ciruśką teraz na Maślicach, ponieważ Jurek... I w ogóle sorry za hałas ulicy, ale dosłownie tu o jest ulica i auta jeżdżą. A tu jest park miejski, który jest ogólnie w tamtą stronę mega, mega duży, ale trzeba przejść przez tory, a tutaj nie ma żadnego przejścia, więc chodzimy sobie z Ciruśką po tej stronie, a jesteśmy na Maślicach, ponieważ Jurek dzisiaj jest sparring partnerem na egzaminie z karate. I właśnie tutaj jest ten egzamin, więc przyjechałyśmy z nim autkiem, bo też nie wiadomo, w jakim on będzie potem stanie, czy da radę prowadzić auto, więc ja będę prowadzić. I słuchajcie, my pojutrze już wjeżdżamy nad morze, więc jutro będziemy się pakować. Już robię listę, ponieważ ja jestem taką osobą, która jest mega zorganizowana, taka wiecie, planująca wszystko i w ogóle. To już mam listę rzeczy, które musimy zapakować. I dla Cirusi, bo to jest turbo ważne, żebyśmy nic dla niej zapomnieli zabrać. No i dla mnie też. I dla Jurka też po części, no bo on sam siebie już będzie pakował. Ej, dobra, bo szli ludzie, a ja się wstydzę jeszcze tak mówić przy ludziach, więc wyłączyłam się. Ja nie pamiętam, na czym stanęło, ale chyba na tym, że pakujemy się jutro i wyjeżdżamy. Dzisiaj taktyczne pranko zostało zrobione, a nawet dwa w sumie, słuchajcie, mam pusty kosz na pranie. Mokry sen każdego trzydziestolatka, każdego milenialsa. Także yeah, udało się pozbyć całego pranka. I słuchajcie, ja też skończyłam serial Ginny i Georgia, który mega, mega lubię, a wszedł właśnie niedawno nowy sezon, a jestem totalną, totalną fanką tego serialu i jest moty- był motyw, który mnie tak po prostu striggerował, ale tak mnie striggerował, jeżeli oglądaliście to, będziecie wiedzieć, że chodzi mi o Max, która po prostu została wykluczona bez powodu, totalnie bez powodu z grupy przyjaciół i po prostu okropnie się wszyscy wobec niej zachowywali, okropnie. I po prostu tak mnie to wewnętrznie triggerowało, że jakoś się dzisiaj, kurde, ogarnąć nie mogę po prostu przez to. Tak mi się przykro po prostu zrobiło. I trochę nie czaję, co producenci i reżyser mieli na myśli, ponieważ nie było żadnych znaków. Moim zdaniem oczywiście nie było żadnych znaków, że coś się dzieje, że mogliby ją po prostu wykluczyć z grupy. Także I don't know what the fuck is going on, ale wydaje mi się, że też jest taki trochę motyw takiego niewidzialnego dziecka, bo jak się ma rodzeństwo, to gdzieś tam podobno często jest tak właśnie, że jedno z tych dzieci jest takie trochę niewidzialne i jego potrzeby, jego problemy są, są średnio, średnio ważne. Ciri! No jakby potrzeby gdzieś tam i problemy tego dziecka są niezauważalne, bo drugie dziecko na przykład gorsze problemy, większe problemy, potrzebuje więcej uwagi i gdzieś tam sto procent tej uwagi idzie na to jedno dziecko, a tego drugiego po prostu się nie widzi, więc myślę, że mogło o to też chodzić w sumie. Ale no na maksa mnie to striggerowało, na maksa. Szukaj.
Łapa. Super. Hop. Super. Hello, ja się do was chyba pierwszy raz dzisiaj, słuchajcie, odzywam i jest godzina już dwudziesta i właśnie biorę się za pakowanie. Wszystko udało nam się ogarnąć, tak jak mieliśmy ogarnąć. Jurek wymienił filtr w samochodzie, jeżeli chodzi o klimatyzację. Posprzątaliśmy autko, zabraliśmy wszystkie niepotrzebne rzeczy do mieszkania z niego, żeby było jak najwięcej miejsca, bo nasze autko jest tyćkie, dosłownie jest tyćkie. I stwierdziliśmy z Jurkiem, że spakujemy się w jedną dużą walizę po prostu, żeby nie brać miliona toreb, tylko wszystko popakujemy właśnie w tą walizę. Ja się zaraz za to zabieram, zapakowanie siebie i Ciri. I coś jeszcze, byliśmy na zakupach, o ja byłam na zakupach w zasadzie. Zrobić jakieś zakupy właśnie na prowiant na jutro na podróż, bo będziemy jechać parę ładnych godzin, więc będziemy robić potem jeszcze kanapki i, i tak dalej, i tak dalej, jakieś tam rzeczy przygotowywać. Mamy też torbę termiczną, słuchajcie, bo jutro sklepy będą pozamykane, więc na kolację, żebyśmy też coś mieli, musimy coś wziąć z Wrocławia, właśnie, wiecie, jakąś szyneczkę, coś tam, coś tam, więc żeby to nam się w aucie nie ugotowało po prostu mimo klimatyzacji, to mamy właśnie torbę. I pogoda ma być, słuchajcie, przepiękna. Ma być dwadzieścia parę stopni, jutro ma być ultra gorąco, bo dwadzieścia sześć chyba, czy dwadzieścia siedem, więc całkiem sporo. Natomiast jeżeli chodzi o poniedziałek, to ma padać, ale przelotnie. Już dwadzieścia jeden i tak do środy ma się utrzymywać, a w środę my akurat już wracamy jakoś po południu, pewnie będziemy wyjeżdżać czy coś takiego, więc muszę zabrać jakieś ciuszki. Na pewno muszę zabrać jakieś ciepłe ciuszki, bo też moja koleżanka z pracy teraz właśnie była w Gdańsku, dosłownie wczoraj wróciła i pisała do mnie, że na plaży pizgo. Więc żebyśmy się ciepło ubrali, mieli jakieś ciepłe rzeczy i kocyk na pewno, żebyśmy sobie wzięli właśnie na plażę. Więc takie rzeczy też musimy zabrać. Ja ogólnie jestem zwolenniczką na takie wyjazdy bardziej brania takich comfy ciuchów, które też będą, wiecie, adekwatne do tego chodzenia, plażowania i tak dalej, więc ja tak nie za bardzo tutaj będę patrzeć na to, jak będę wyglądać, bardziej po prostu, żeby, żeby być odpowiednio do pogody ubraną, więc na pewno bierzemy dresik, słuchajcie, i weźmiemy sobie ten mój z Adidaska, więc na pewno to spodnie chyba są jeszcze na suszarce, bo się prały. Nie wiem, czy się Jurek zmieści do tej walizy, szczerze mówiąc, bo wygląda to mniej więcej tak. Proszę bardzo, tiru. O, trzeba będzie jakoś upychać te rzeczy. I tak nie wziąłam wszystkiego, co planowałam, bo schowałam jeszcze parę rzeczy do szafy, bo jednak mi się nie przydadzą. Ale jest dużo pierdół do pochowania, więc...
Hejo, moi drodzy, jesteśmy w Gdańsku, słuchajcie, i zrobimy sobie apartment tour, bo mamy mega cute apartament. W ogóle wyglądam strasznie pomarańczowo w tej kamerze, nie wiem what the fuck is going on, dobra, nieważne. E, I tak, zaczniemy sobie tutaj od wejścia. Następnie mamy, słuchajcie, kuchnię, proszę bardzo. Nawet tam piekarnik mamy, słuchajcie. Mamy wszystkie potrzebne rzeczy, jakieś sztućce, talerze, szklanki, noże, po prostu wszystko, wszystko to jest potrzebne. Nawet tarka jest, jakieś miseczki w ogóle, więc ekstra. I teraz was sobie odwrócę. Tu mamy wejście, a tu mamy wejście, słuchajcie, do łazienki. I mamy toaletkę, proszę bardzo, tutaj półeczka też taka duża. Tu też mamy sporo miejsca, już się porozstawialiśmy, umywalka, nawet pralkę, słuchajcie, mamy. Tu jakaś suszarka jest pochowana i tak dalej. I też taki ładny, duży prysznic. A następnie jak idziemy z kuchni, to mamy tutaj, słuchajcie, salon. Też mamy tutaj fajny, duży stół, tu jest sofa, rozkładana w ogóle jest i mamy też dodatkową pościel, jakbyśmy mieli gości, których nie będziemy mieli, także easy. Telewizor, balkonu niestety nie mamy akurat. No ale trudno, tu już też jakieś walizki leżą rozpakowane, tam legowisko Ciri mamy, o, proszę bardzo, rozpakowane, to nawet była miseczka, słuchajcie, ta duża miseczka tutaj czerwona, to jest właśnie z apartamentów dla Ciruśki. A teraz tutaj rozchylamy i mam, proszę bardzo, żelazko, wszystko do prasowania, suszarka, w ogóle wszystko, wszystko, więc, więc mega fajnie. I teraz wchodzimy sobie, proszę bardzo, do Królestwa Cirusi. Tak, to jest Cirusia, no. Mamy wielkie łoże, to jakieś tam lampki, ege szmege, tiruriru i wielka szafa. No, tak więc, moi drodzy, jesteśmy rozpakowani, ogarnięci, właśnie siadamy sobie do tego, żeby ogarnąć, gdzie pójdziemy tutaj zjeść, słuchajcie. A my dwa lata temu, jak byliśmy w Gdańsku sami z Jurkiem bez Ciruśki, to mieszkaliśmy, słuchajcie, dosłownie ulicę dalej. Jesteśmy w totalnym, totalnym centrum, to jest Pszenna trzy, Grano Apartments to się nazywa. Gdzieś wam tutaj napiszę nazwę. Jest klima, jest ogrzewanie, jest po prostu... Ej, my tu mamy telewizor jeszcze, patrzcie. Mamy telewizor. Fajnie, aczkolwiek trochę gorąco jest, więc chyba zaraz klimę jakąś puścimy czy coś i szukamy jedzonka, idziemy coś wszamać, bo byliśmy na plaży, bo się okazało, że tutaj zameldowanie jest dopiero od szesnastej. W ogóle kto tak robi? W sensie ja uważam w ogóle, że powinno być wymeldowanie o dwunastej, a o czternastej zameldowanie już i po, po co? Po co tak długo czekać, co nie? Boże, teraz Sira piszczy, bo na piłeczkę ma i przywiozą wszystkie zabawki. Wszystkie jej włożyłam tutaj, ona teraz piszczy. Siruś, piłeczkę weźmiemy na plażę, pojedziemy na zachód, pojedziemy na zachód, na plażę. No. No i pojechaliśmy właśnie na tą plażę. Były takie dzikie tłumy, że masakra, ja w ogóle tego nie nagrywałam, ale było tak dużo ludzi. I myśleliśmy, że będziemy, wiecie, tak chwilę przed sezonem w sumie, że nie będzie jeszcze aż takiego rozpierdzielu, ale po prostu są mega, mega tłumy, te budy wszystkie porozstawiane z goframi, lodami, fish and chips, pizza, w ogóle wszystko, wszystko. Jest tego naprawdę, naprawdę w cholerę, ale też może byliśmy w takiej, na takiej plaży gdzieś w tych okolicach właśnie, że jest tak dużo tych ludzi, więc będziemy szukać czegoś innego raczej.
Aczkolwiek myślimy, że pojedziemy sobie właśnie na tą plażę, tylko innym wejściem po prostu wejdziemy tak, gdzie nie będzie za dużo ludzi, żeby ją po prostu puścić na tej plaży, że sobie, sobie pobrykała, bo tam właśnie z pieskami można wchodzić, więc, więc ideolo. Ciri jeszcze morza nie widziała, bo nie podchodziliśmy, bo właśnie było turbo dużo ludzi, turbo, ale już w piasku kopała, więc, więc super. No i tak w zasadzie to słuchajcie, na to morze przyjechaliśmy, żeby pokazać Cirusi, jak wygląda morze, słuchajcie, bo ona nigdy nie była. Ona była tylko nad jeziorem w sumie z nami parę razy, ale właśnie nad morzem nie było, więc, więc tak. Jezu, jaki to jest smutny pies, teraz muszę wam to pokazać. Ciruś. Ciruś. No ja wiem, że ty chcesz piłeczkę, ale nie może być wszystko tak, jak ty chcesz. No niestety, w życiu to tak nie wygląda. Ej, dobra, nagram wam tutaj. Wygląda, jakbym szła na apel trochę, ale ogólnie nie wziąłam za bardzo takich letnich rzeczy ze sobą, ponieważ e, myślałam, że będzie trochę zimniej. Dzisiaj jest, o, dzisiaj jest gorąco, jest turbo gorąco, więc wykorzystuję moje letnie rzeczy. Mam też krótkie spodenki, założyłam sobie jakąś biżu, tutaj nausznica, tutaj też nausznica i wyperfumowałam się. As always, słuchajcie, próbkami mam. I słuchajcie, ja mam to o. Ja pikole, jakie to jest kuźwa piękne. To jest tak przepiękny zapach, że masakra po prostu. I'm in love. Muszę je mieć. Muszę je mieć. Mega cute. No. Ja ogólnie, moi drodzy, do dzisiaj uważałam, że ja mieszkam w najpiękniejszym, najpiękniejszym mieście w Polsce, czyli we Wrocławiu. Aż do dzisiaj, aż przyszliśmy się tutaj po centrum. Ja jestem w Gdańsku drugi raz. Pierwszy raz byliśmy taką srogą zimą, gdzie wiecie, była śnieżyca i w ogóle dramat. I mi się tak bardzo ładnie było. No ale wiadomo, że to jest inny klimat niż jak jest kuźwa lato. Jest tak przepięknie, to jest najpiękniejsze miasto, w jakim byłam w Polsce. Przysięgam, jestem zakochana totalnie.
Widzicie, mówiłam, że będę taka no, no money, old money. To proszę bardzo, gliniane spodnie. Tiruriru. Wyszliśmy się przejść, słuchajcie, i chodzimy sobie po takich uliczkach naokoło tej, tej strefy centrum i zachwycamy się architekturą. I ja, słuchajcie, jako taka nastolatka, dziecko, jak jeździłam na jakieś takie wycieczki szkolne czy coś takiego, to w ogóle mnie to nie interesowało totalnie. Ani nie patrzyłam, miałam to ogólnie gdzieś. Ważne było, że nie siedzę w szkole i nie muszę odrabiać jakiejś lekcji, uczyć się i w ogóle. A teraz jako dorosła uwielbiam chodzić po miastach i patrzeć na wszystkie budynki. Tutaj kamieniczki są totalnie inne niż we Wrocławiu. We Wrocławiu są szersze, tutaj są naprawdę takie wąskie, że mają po trzy maksymalnie okna, tak w linii poziomej. We Wrocławiu one są trochę jednak szersze, plus jakieś takie ładniejsze one są, mam wrażenie, niż we Wrocławiu, wiecie? Jest ich dużo, dużo więcej. Pogoda taka średnia jest, bo trochę coś tam kropi momentami. I troszkę wieje, ale lepsze to niż trzydzieści stopni, bo przynajmniej jesteśmy w stanie chodzić i Ciruśka jest w stanie chodzić, to najważniejsze. I nie gotujemy się, więc następny przystanek może jakaś kawka czy coś. Na wynos możemy wziąć i albo usiąść. Dzisiaj, słuchajcie, tak beznadziejna pogoda, bo miało niby delikatnie sobie coś tam popadać, ale tak dosłownie przelotnie. A w sumie jak wyszliśmy, może nie rano, bo w sumie pozwoliliśmy sobie trochę dzisiaj dłużej pospać i wstaliśmy po dziesiątej, słuchajcie. Wyszliśmy przed dwunastą z chaty, to po prostu praktycznie cały czas padało. Siedliśmy sobie w kawiarni na jakieś półtorej godzinki. Przestało padać, ale zaczęło tak wiać i tak pizgać, że masakra, nie mam w ogóle ubrane do tego odpowiednio. Jurek zresztą też, więc wróciliśmy na chatę i stwierdziliśmy, że widzimy po Ciri, że ona dzisiaj potrzebuje trochę jednak odpoczynku po wczorajszym dniu i nocy, bo w sumie szczekała dość, dość dużo razy w sumie w nocy, przez co ani ja się nie wyspałam, ani ona się nie wyspała, bo to się budziłam, to ona w ogóle nie spała.
Więc po prostu teraz się zdrzemnęliśmy trochę i zaraz idziemy na obiados. I słuchajcie, my jak byliśmy tutaj dwa lata temu, to byliśmy w takiej knajpie Siempre, w której byliśmy też wczoraj, ale okazuje się, że to są dwa różne koncepty. I wczoraj, w której, w tej lokalizacji, gdzie byliśmy wczoraj, tam jest tylko pizka, tam nie ma makaronów, a w lokalizacji, w której byliśmy dwa lata temu, są też makarony i tam było rzeczywiście przepyszne jedzonko. I tam było też to moje tiramisu, które ja po prostu, to jest najlepsze tiramisu, jakie ja w życiu jadłam, przysięgam. I idziemy tam dzisiaj właśnie zjeść. Obiad do kolacji, w sumie jest już siedemnasta, słuchajcie. A my sobie dopiero w sumie wstaliśmy z tej drzemki, bo no kurde, potrzebowaliśmy tego na maksa. Pogoda też jest taka raczej średnia, więc, więc fajnie, że była taka opcja dzisiaj. Natomiast jutro i w środę już ma być pięknie, więc będziemy sobie łazić, będziemy spacerować, będziemy, będziemy robić jakieś, jakieś fajne rzeczy już na dworze, słuchajcie. I taki update a propos tych badań, o których wam jakiś czas temu mówiłam, że między dwudziestym a trzydziestym dziewiątym rokiem życia, czterdziestym dziewiątym, przepraszam, można wypełnić ankietę na I K P i dostaje się skierowanie na badania. Słuchajcie, odezwała się do mnie moja przychodnia. Mam iść w poniedziałek przyszły na te badania, tylko nie powiedzieli mi, co tam się będzie działo. W sensie na pewno będzie krew pobierana, ale nie wiem, czy na przykład będzie badana insulina, co trwa na przykład trzy godziny, jakby totalnie nic nie wiem. No i wpadłam teraz na pomysł, że zaloguję się po prostu na I K P i zobaczę skierowanie, bo powinni mi wystawić skierowanie i nie mam żadnego skierowania, więc nie wiem what is going on, ale chyba po prostu jutro zadzwonię do przychodni i się dowiem po prostu jakie, jakie to będą badania i ile czasu muszę na to przeznaczyć, no bo nie wiem, czy mam wziąć urlop, czy, czy mogę, wiecie, po prostu wyskoczyć na te badania. Co prawda one są w Żmigrodzie, więc pewnie trochę to zajmie, ale muszę to jakoś... Telefon spadł. Ale muszę to jakoś, jakoś ogarnąć, słuchajcie. Mhm. Oh my gosh. Ja. Jakie to jest dobre. We wtorek, słuchajcie, pojechaliśmy sobie praktycznie na cały dzień na plażę i nie ukrywamy, że jesteśmy mega happy, że Cili tak się podoba morze i że sobie biega w piasku, może sobie podchodzić do wody, jara się falami i kopie sobie po prostu ile, ile wlezie. I dzisiaj, słuchajcie, dość mocno zjarałam sobie ręce, bo nie spodziewałam się, że będzie takie słońce i ten wiaterek, kurczę, był mega niepozorny. Wydawało mi się, że w ogóle się nie opalam, a po prostu mam mega czerwone ręce. Po kilku godzinach plażowania wybraliśmy się na rybkę, no bo wiadomo, jesteśmy nad morzem, trzeba zjeść rybkę. A następnie z tego baru z rybą ruszyliśmy sobie deptakiem, spacerkiem z Gdańska do Sopotu. Słuchajcie, było mega, mega przyjemnie, aczkolwiek jestem trochę przerażona tłumami w Sopocie i to totalnie nie jest moja bajka. Plus wszystko jest takie mega fancy, białe i jakoś tak nie trafia to do mnie. A na koniec dnia poszliśmy sobie na gofry. Ja zjadłam sobie gofra z bitą śmietaną i polewą czekoladową, a Jurek zjadł sobie samą bitą śmietaną. I na tym etapie chciałabym zakończyć tego vloga. Jak zwykle dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w przyszły poniedziałek o osiemnastej. Buzi!